Dzień dobry, z tej strony Ania. Witam Cię serdecznie na moim kanale. Elementem dzisiejszej praktyki jest woda. Zapraszam Cię na płynne flow, w którym poruszymy wodą w całym naszym ciele, poruszymy nasze emocje i poprzez ruch i oddech uwolnimy wszystko to, co już nam nie służy, by zrobić miejsce i przestrzeń na nowe, piękne i świetliste odczucia. Jeżeli jesteś gotów, zapraszam na matę. Namaste. Oddech, ruch, yang, yin. To Twoja praktyka. Bądź obecny, bądź świadomy. Dobrze, zaczniemy więc w pozycji siedzącej. Usiądź w siadzie skrzyżnym bądź na piętach, wydłuż kręgosłup, oddal ramiona od uszu. I pamiętaj, jeśli coś podczas praktyki będzie dla Ciebie za trudne lub będzie coś za szybko, zwolnij. Nic na siłę, bądź dla siebie dobry, dobra. A teraz weźmiemy kilka głębokich wdechów, zamknij oczy. Weź głęboki wdech nosem i długi wydech ustami. Jeszcze raz długi wdech nosem i odetchnij, uwalniając wszelkie napięcie. Raz jeszcze weź głęboki wdech nosem i długi wydech ustami. I teraz na spokojnie zacznij rolować szyję, głowę od prawego ramienia do lewego. Oddychaj i delektuj się tym przyjemnym, prostym ruchem. Zamknij z oczami zamkniętymi. Przenoś głowę z prawej strony na lewą płynnym ruchem. I teraz powróć na spokojnie do centrum i odchyl głowę do tyłu, popatrz na sufit. Przyciągnij teraz głowę do centrum i podbródek do klatki piersiowej. Powróć do centrum i przejdziemy teraz do klęku podpartego, dłonie pod ramionami, kolana pod biodrami. Wykonamy kilka serii krowa kot. Wdech, popatrz do góry, na wydechu zaokrąglaj plecy. Wdech, otwieraj klatkę piersiową. Na wydechu przyciągaj pępek do kręgosłupa. Wdech, góra. Na wydechu odpychaj się mocno dłońmi od maty. Poczuj, swoje ciało, swój oddech. Poczuj ruch. Wróć teraz do centrum i zacznij krążenia biodrami, przyciągając pośladki w stronę pięt i oddalając w jedną stronę i kilka okrążeń w drugą stronę, rozluźniając okolice bioder. Rozluźnij brzuch.
When lights go out,
Powróć teraz do centrum, unieś prawą zgiętą nogę w górę i też kilka, wykonaj kilka okrążeń samą prawą nogą, kolano zgięte, ruch idzie od biodra, zaangażuj mięśnie brzucha, zmień kierunek okręgu.
you'll be back again.
Pięknie. Teraz wyprostuj nogę do tyłu za siebie, przyciągnij kolano do klatki i odłóż stopę do przodu na macie. Wdech, ręce do przodu proste, na wydechu zgięte do połowy otwierają klatkę. Biodra idą do przodu, po czym delikatnie unoszą się do centrum. Wdech, wyciągaj ciało do przodu, do kolana. Na wydechu otwieraj klatkę. Wdech, płyniesz do przodu. Na wydechu otwierasz się na wszystko, co nowe, piękne. Odłóż teraz lewą stopę, lewą rękę przy stopie. Unieś lewe kolano lub zostaw je na ziemi. Na wydechu przytul udo, na wdechu ręka do skrętu, wyciągnięta w górę. I też płynny ruch. Połącz ruch z oddechem, przytulaj udo. Wdech góra, na wydechu przytul. Wdech do skrętu, na wydechu przytul raz jeszcze. I teraz opuść, połóż prawą dłoń na prawym kolanie i oddal prawe kolano od centrum na tyle, ile możesz, otwierając prawe biodro. Delektuj się tym ruchem. Może masz ochotę nawet odchylić szyję do tyłu. Dobrze, powróć teraz do centrum. Odłóż prawą nogę do tyłu i to samo lewa w górę zgięta w kolanie i krążenia biodrem.
Staramy się wykonywać okrążenia tylko nogą i biodrem. Teraz zmień kierunek. Wyprostuj nogę do tyłu, przyciągnij kolano, odłóż stopę na przód maty. I to samo, wdech, ręce do góry, zginaj łokcie, otwieraj klatkę. Wdech, ręce proste i unoszą się nad głowę, zginając w łokciach. Biodra idą do przodu i wracają delikatnie do centrum. Oddychaj głęboko. Płynny ruch. Odłóż teraz prawą dłoń przy lewej stopie, lewa w górę, prawe kolano może w górę i przytulaj na wydechu swoje udo dookoła. Na wdechu ręka do góry, do skrętu. I powtarzaj ten płynny, cudowny ruch w skręcie. Postaraj się, żeby prawa dłoń była dosyć blisko lewej stopy, żeby kolano było nad kostką, a klatka przytulała się do uda. Odłóż teraz rękę w dół i połóż dłoń na kolano, odchylając lewe kolano od centrum na tyle, ile możesz. Jeśli chcesz, odchyl głowę do tyłu. Powróć teraz do centrum. Podwiń palce u stóp. Wyślij pośladki w górę, pięty w dół do psa z głową w dół. Wyślij swego psa na spacer, uginając naprzemiennie kolana. Odpychaj się mocno dłońmi od maty. Wydłużaj plecy. Rozgrzewamy tyły nóg. Zatrzymaj. Teraz unieś pięty i przenieś falą swoje ciało do deski. Ugnij kolana i falą w drugą stronę do psa z głową w dół. Jeszcze raz. Z czasem przyjdzie Ci to łatwiej, jeżeli póki co nie jest to dla Ciebie osiągalne. Postaraj się tyle, ile możesz, ile Twoje ciało pozwala Ci na dziś. Oddychaj. Twoje całe ciało, Twój kręgosłup jest falą.
Pięknie sobie radzisz. I teraz zrób ostatnią falę. Ugnij kolana w dół, klatka piersiowa, łokcie i połóż się na brzuchu. Wdech, unieś klatkę do góry. Na wydechu głowa oparta o czoło. Wdech, odpychaj się mocno dłońmi przed sobą. Na wydechu opuść. Oprzyj dłonie na opuszkach palców, zaangażuj pośladki, zaangażuj swoje stopy w górę. Odpychają się mocno od maty, a twoje ciało, twój kręgosłup to znowu piękna, płynna fala. Zatrzymaj teraz chwilę u góry i opuść delikatnie w dół. Odepchnij się dłońmi od maty i powróć. Teraz usiądź na piętach, lewą rękę wyciągnij nad głowę i unieś pośladki w górę. I to samo na drugą stronę. Bio- kolana są na szerokość bioder i wyciągamy ciało na bok. Jeżeli masz ochotę pójść o krok dalej, możesz skierować dłoń za siebie i wygiąć się do tyłu. I kolce biodrowe ciągną w górę, a ty delikatnie odchylasz się za siebie. Ale pamiętaj, że zawsze możesz wrócić do pierwszej wariacji. To jest dla tych, którzy mają odrobinę więcej miejsca w ciele i mogą sobie na to dzisiaj pozwolić. Płynny ruch też, otwieraj klatkę,
When lights go
rozciągaj całe ciało. Przejdź teraz na spokojnie do klęku podpartego i z powrotem do psa z głową w dół. Spójrz na przód maty i teraz rozstaw stopy na szerokość maty, pośladki skierowane w dół, a dłonie złącz na wysokości serca. Przysiad jogina. Teraz lewa dłoń od, na lewą stronę, prawa w górę. Teraz prawa w dół, na bok i lewa otwiera klatkę piersiową. I tu samo płynny ruch. Wdech z jednej strony, wydech w dół, wdech góra, otwieraj coraz bardziej klatkę i nie przejmuj się, jeśli pięty nie dotykają jeszcze ziemi. To jest ok, jeśli są troszkę uniesione. Skup się na tym płynnym ruchu. Otwierają się biodra, otwieramy klatkę, otwieramy się na nowe.
uwalniając to, co już nam nie służy. Fantastycznie, powróć teraz na spokojnie do centrum, dłonie do serducha. Możesz się jeszcze chwilę pokołysać, zamknąć nawet oczy. Teraz odłóż ręce na ziemię, wyprostuj nogi do góry, skieruj stopy naprzód maty i złap za łokcie, zwieź głowę, może delikatnie ugnij kolana i pobujaj z jednej strony na drugą. I naprawdę rozluźnij szyję, rozluźnij brzuch, rozluźnij szczękę i bujaj z jednej strony na drugą. Teraz zatrzymaj w centrum, odłóż stopy i teraz zroluj ciało w górę, ręce do sufitu, wdech. Na wydechu uginając kolana przejdź do skłonu. Jeszcze raz wdech, rośniemy do góry, ręce do sufitu, na wydechu skłon. I jeszcze raz z falą wydłużamy ciało w górę i na wydechu prowadzimy ciało w dół. I jeszcze raz góra i opuść ciało w dół. Teraz na wdechu plecy proste do połowy, na wydechu dłonie na matę, stopy za siebie do deski i możesz zejść przez kolana, klatkę piersiową i podbródek w dół lub przez czaturangę. Wdech, wysoka kobra, na wydechu pies z głową w dół. Teraz połącz stopy razem. Unieś lewą nogę do tyłu, zegnij w kolanie i to samo krążenie, co robiliśmy w klęku podpartym, tylko teraz trochę trudniej. Kręcimy biodrem, otwieramy je jeszcze mocniej, ale staramy się mieć barki równe. Szczególnie lewy teraz chce się otwierać. Ciągniemy go w dół. Wyciągnij teraz nogę do tyłu wyprostowaną. I jeśli chcesz, odłóż za siebie, prawa stopa wyciągnięta opiera się od maty. Wygnij się za siebie Delikatnie, ostrożnie, odpychając się mocno od prawej ręki. I teraz powróć lewą dłonią na matę, lewa noga do góry i odłóż na matę. Jeżeli to było za trudne, nie przejmuj się, może następnym razem Ci się uda. I teraz wdech, prawa noga idzie w górę i to samo zginamy ją w kolanie i otwieramy biodro i najpierw krążenia. Jeżeli już to jest dla Ciebie za trudne, to wróć do klęku podpartego i wykonuj okręgi w klęku podpartym.
I still miss you so much.
Ta pozycja, którą teraz robimy, to wygięcie. Po angielsku nazywa się Wild Thing, czyli dzika rzecz. Nie wiem, jakie jest przetłumaczenie tej pozycji po polsku, ale doskonale otwiera klatkę. I zrób to teraz na drugą stronę, jeśli masz ochotę spróbować. Wyciągaj rękę za siebie, lewa stopa prost, odpycha się od maty, prosta noga, prawa za siebie. I teraz z powrotem już wróć do centrum. Noga do góry i noga w dół. Dobrze. I teraz przejdź do klęku podpartego i przejdź do pozycji dziecka. Odpocznij, odłóż czoło na matę, kolana szerzej niż biodra, ręce wydłużają się. Pozwalasz sobie zwolnić, pozwalasz sobie odpocząć.
You go. Why is it so?
I powróć teraz do klęku podpartego. Wyciągnij prawą nogę do tyłu. I teraz kolano przysuń do prawego nadgarstka, a lewą nogę wyprostuj za siebie. I teraz chcesz czołem oprzeć się o matę na wydechu, a na wdechu otwierasz klatkę w górę. Na wydechu dół i na wdechu otwórz. Może być tak, kontynuuj ruch. Może być tak, że twoje biodra nie chcą być jeszcze na ziemi i troszkę są uniesione w górę. To też jest w porządku. Zrób tyle, ile możesz.
Kontynuuj ten płynny, piękny ruch i odłóż teraz prawą nogę do tyłu. Unieś lewą wyprostowaną za siebie. Teraz lewe kolano przyciągnij do lewego nadgarstka, prawa noga wyprostowana z tyłu, mniej więcej po środku maty. Staramy się mieć tutaj biodra równe i odpychamy się od paluchów, tak jak to robiliśmy w kobrze należąco, tylko tutaj w pozycji gołębia. Mhm. I też postaraj się, żeby ten ruch był płynny, żeby poruszyć tą naszą wewnętrzną wodę, emocje, które gdzieś tam się zastały, żeby je uwolnić. Usiądź sobie teraz na piętach i odłóż pięty na bok. I delikatnie połóż się na plecach, przyciągając kolana do siebie. Odłóż dłonie na kolana i wykonaj kilka okręgów. Masujemy dolne plecy. Otwieramy sobie biodra delikatnie.
I hope you're fine,
Uwalniamy, uwalniamy wszystko, co już tam nam nie służy. Świetnie, a teraz złap za łydki albo za stopy od zewnętrznej strony, albo za duże paluchy, przyciągając stopy do siebie, do pozycji szczęśliwego dziecka. I teraz bujamy z jednej strony na drugą. Pobaw się tym ruchem. Uda przyciągają się do brzucha, do klatki piersiowej. Zwolnij, przytrzymaj jeszcze chwilę i odłóż teraz stopy do pozycji motyla. Stopy złączone, kolana otwarte. Jedną dłoń połóż na brzuchu, drugą na sercu. Zamknij oczy i zwolnij. Weź głęboki wdech do brzucha, potem do klatki piersiowej i z klatki piersiowej wydech do brzucha. Jeszcze raz wdech brzuch, jedna ręka się unosi.
Weź jeszcze głębszy wdech do płuc i z płuc do brzucha. I obserwuj, jak unosi się brzuch, jak unosi się klatka piersiowa. Kontynuuj. Przenieś teraz całą swoją uwagę na oddech. Jakby nic więcej nie istniało, tylko ty, twoje ciało i twój oddech. Czujesz się bezpiecznie, czujesz się dobrze, czujesz się spokojnie. Twój oddech jest coraz głębszy, a ty czujesz błogość, czujesz miłość. Weź głęboki wdech nosem i długi wydech ustami. Odłóż ręce na boki i wyprostuj nogi. Rozluźnij całe swoje ciało. Wyobraź sobie, że leżysz gdzieś na plaży. Piasek jest cudownie mięciutki. Słyszysz szum fal, śpiew ptaszków. Leżysz w cieniu, ale czujesz, jak słońce daje ci swoją energię, swoje ciepło. Jesteś zupełnie zrelaksowany, wypoczęty. Powróć teraz uwagą do swojego ciała. Zacznij poruszać palcami u rąk i u stóp. Przekręć się na jeden z boków, by wziąć jeszcze kilka świadomych oddechów w tej pozycji. A gdy będziesz gotów, usiądź.
Weź głęboki wdech, unieś ręce wysoko. Na wydechu połącz dłonie na wysokości serca i podziękuj sobie za tą praktykę, za ten czas, który spędziłeś, spędziłaś, aby zrobić coś dobrego dla samego, dla samej siebie. Poczuj tą wdzięczność i miłość w sercu. Ja bardzo Ci dziękuję. Namaste. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Buziaki.